Dzisiaj gramy w Murder Mystery i musimy uważać, bo gdzieś tutaj grasuje morderca i musimy się dowiedzieć, kim on jest. Razem z nami gra również Ptycho. O, Ptycho, siema!
Siema to i to! Ej, wiesz, widziałeś może mordercę? Bo ja nigdzie go nie widziałem.
Ja nie, dlatego musimy się lepiej schować, bo jak nas znajdzie, to będzie przypałowo. Słuchaj, może schowamy się gdzieś tutaj.
Tylko wiesz co, ja bym chciał pozbierać troszkę cukierków, bo widzę, że tu cukierki normalnie leżą na ziemi.
<laughs> Serio? Ej, co robią te cukierki? Dobra, dawaj, chodź.
No patrz, nie wiem, dawaj zjemy cukierka, ale...
Próbujemy pozbierać. Ej, uważaj, uważaj, uważaj. O nie, tam ktoś biegał.
O nie, dobra, widziałeś ją?
Dobra. Tak, ale to jest cukierek. Dobra, zbiorę ten cukierek i uciekam.
Hejo, hadamba.
Zbieraj jak najwięcej cukierków.
Ej, Gacka słyszałem.
Gacek?
Gacek?
Hejo, zabadamba.
Czekaj, gdzieś tu jest Gacek?
Ej, złapali cię, Gacek, już czy jeszcze nie?
A nie, nie ma ciebie damy.
Nie złapali go, dobra.
A, czy nie, dobra.
Uważaj, bo tutaj jest bardzo słabe miejsce.
Nie, nie, nie.
A! Nie, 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 nie. Uciek.
Hejo!
Nie, nie.
O, Gacek jest!
Wy jesteście czyści? Okej.
Hejo!
Gacek, nie jesteś mordercą, co nie?
Wszyscy.
Gacek, proszę.
Nie, bo nie.
Dobra, Gacek jest gitem.
A, nie jest, dobra, ale... Oj, może reszta jest. Dobra, uważajcie, uważajcie, uważajcie.
Dobra, dobra, jest nas trzech, chłopaki. Tutaj będziemy sobie mogli siedzieć i na spokojnie damy radę, co nie?
Słuchajcie, mam najlepszą miejscówkę, mam miejscówkę za drzwiami.
Nie, damy.
Nie wydaj mnie, Ptycho, nie wydaj mnie!
No dobra, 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 nie wydam cię wcale w ogóle.
Gacek, skacz na mnie, o, skacz na mnie. <laughs>
Gacek, śmigiełko ci tam wystaje u góry!
Właśnie!
Ja muszę... O, mi grzyweczka, kurczaczki, no.
O! Nie!
Dobra, chłopaki.
Dobra, to jest jakaś masakra. Zaraz ktoś nas nakryje na bank, na 100%.
Nie, będzie dobrze, będzie dobrze, ja wam mówię, mam nadzieję.
O, nie ma tu nikogo. I tu nikogo nie ma. Dobra, ej, gdzie jest morderca? Ej, my nie poszliśmy jeszcze tam dalej. Dawajcie, chodźmy tam dalej. Zwycięstwo? A, bo tutaj padła jakaś osoba. Okej, kim będziemy tym razem? No, może niewinny, ale następną rundę mogę być mordercą, bo mam już 13% szans. Chodźmy, Ptycho. Ej, mam nadzieję, że nie jesteś mordercą. Halo.
Nie, chyba nie.
Co? Ej, chyba? Nie, ja się trochę ciebie cykam.
No, wiesz, wydaje mi się, że nie, ale nie, nie jestem.
Co? Ej, co to? Co tu się dzieje? Dobra, nie, ja stąd wychodzę, słuchaj.
Okej, dobra.
Co tam się odwala? Ej, o to są...
Nie wiem.
Ej! O, dobra, nie, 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 nie jesteś mordercą?
O,
Proszę powiedz, że nie jesteś mordercą. Dobra, ten gościu nie jest mordercą.
Goni mnie ktoś, goni mnie ktoś.
On nie jest mordercą.
Jest trochę sus, ale dobra.
Ej, ona coś napisała. Widzicie, widzieliście?
Tak, ale nie widziałem, to jest coś po hiszpańsku.
bomby?
<laughs> Czemu oni piszą po hiszpańsku?
Ale wiem o co chodzi, bo ja znam hiszpański.
Dobra. Zbierajmy... O, uważaj, zbierajmy cukierki i w ten sposób będziemy mogli dostać może jakiś miecz.
Cukierki.
Ej, znalazłem ciało i to jest detektyw, zobacz, leży tutaj.
Racja, ej, dobra, widzę, że tam taki w, nie wiem, zielonej koszulce wzięła pistolet.
W zielonej koszulce już wzięła? Nie, ja chciałem wziąć ten pistolet.
Tak.
Dobra, czyli morderca tutaj gdzieś grasuje, musimy na niego uważać.
Super.
Ej, czekaj. O nie, uważaj, uważaj.
Co to może być? Ten nie, o zobacz, ta pani tutaj jest detektywem.
A, jest detektywem, okej. Ej, postrzeliła kogoś złego, <laughs> ha, ha, ha.
Tak, ona jest detektywem. O nie, dobra, weź ten pistolet, chodź.
Teraz ja jestem detektywem i postrzelę Gacka.
To. No to, może to Gacek, może to Gacek, może to Gacek właśnie to.
Nie. Gacek? Ale ja nie widziałem go ani razu, żeby był podejrzany.
No właśnie, dlatego może.
Zobacz, jak tańczy, zobacz, widzisz, jak tańczy?
Ale poczekaj, chodź za mną, patrz.
Co? Tam nic nie ma.
Chodź tu, ale tutaj.
Tu?
Ta osoba jest podejrzana.
Co tu się dzieje? Dobra, tutaj. Dobra. Ej, uciekł ode mnie!
Ta osoba jest podejrzana!
Uciekł ode mnie! On jest podejrzany, gonię go! Chodź tu!
Dawaj go, dawaj go!
Zombie?
Chodź tu!
Wow! Bam, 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 bam.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Już go prawie mam. Jest! Rozwaliłem go, zwycięstwo!
Jest! Nie rację!
Wow, zombie,
<laughs> Losu, losu i kim będę tym razem? No niewinnym, ale 20% szans na bycie mordercą to jest kusząca sprawa. O, siema, ptecho.
O, cześć to, cześć to! Cześć, Gacka Morzewicz.
Ole fura, ty! Widziałeś jaka fura?
Uuu, la
To jest chyba
Hello.
la!
twoja.
Jaka piękna!
<laughs> Ty, a da się tam wejść?
Zombie zombie.
Czekaj. O! O, mega! Mam najlepszą miejscówkę, ptycho.
Co? Gdzie tam wbiłeś, gdzie tam wbiłeś?
Dawaj, stary, zobacz, po prostu nikt mnie tutaj nie znajdzie.
Zombie.
To jest najlepsza miejscówka w całej grze, stary.
Ej, racja, no naprawdę genialna jest.
Hello.
A, Gacek, gdzie jestem? Znajdziesz? Znajdziesz mnie? Co? Czemu ty się potem wspinasz? O, znalazł mnie, ty, Gacek się przecisnął. <laughs> Siema. Dobra, mamy najlepszą kryjówkę, nikt nas w tym miejscu, Gacek, nie znajdzie. <laughs> Ej, czy ja...
<laughs> Zombie.
Ej, Ptycho, ty nam dawaj info, co? Dawaj nam info.
Dobra, dobra, bo ja tam się nie zmieszczę, nie?
Jak się nie zmieścisz?
No,
Zmieściłbyś się.
Oh, zombie.
u was nie ma szans, że się zmieszczę u was.
Oh no, zombie.
Dobra, to powiedz, czy tam się grubo dzieje, bo ja słyszę cały czas odgłosy jakby umierania.
Serio?
No, serio.
Gdzie?
No właśnie, ty mi powiedz, ty biegasz na zewnątrz.
A nie, ja nic nie słyszałem, ja mam dźwięki wyłączone.
To włącz, bo to się dowiesz.
<laughs>
Nie, no właśnie nic nie ma tutaj.
Gacyk! Dobra, czekaj, spróbuję zobaczyć.
Wow.
Tam nikogo nie ma.
Spróbuj, dawaj, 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 spróbuj,
Wow.
<gasps> Tutaj jest trup!
no.
O nie.
Gdzie?
Oh, I zombie.
Centralnie obok nas. Tylko, widzisz? Tu.
Gdzie?
Oh no.
Gdzie, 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 gdzie?
No tu,
Tutaj. Ej,
Zombie.
Gamoniu!
faktycznie nie zauważyłem tego!
Ej, nie, ty jesteś mordercą, Ptycho.
<laughs> Oh no.
Co?
Nie, dobra, ty jesteś mordercą?
Fish.
No nie, no gdzie? No czemu miał być mordercą?
Fish, fish.
A inne osoby gdzie są pochowane?
Zombie.
Aaaa! Ptycho jest mordercą!
O nie, o nie, o nie, to detektyw.
Tutaj strzelaj, detektywie! Do tego żółtego gościa!
Bam, bam, bam.
Nie ma opcji.
Ja napiszę, ja cię zdradzę.
On strzela do mnie, strzela do mnie!
Yellow man.
Tila bambi, tila bambi.
Nie, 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 strzela do mnie, strzela do mnie!
Dobra. Musisz... Uciekam teraz stąd!
Dobra, ja chcę ją upolować, chcę ją upolować.
Nie, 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 nie,
Tila bamba.
Chodź tu.
nie, nie, nie. Dobra, ja się schowałem, ja się schowałem. Nie, czemu Ptycho był mordercą? Jaka szansa na to? O nie.
TV zombie.
Dobra, gdzie jesteś, Gacek? Teraz twoja kolej.
Oh
O, dobra, dobra, detektyw.
O nie!
no, zombie zombie.
Dobrze, nie! Uciekam!
Mam was, będę miał was! Uhu!
Nie, nie, wokół stołu, wokół stołu.
TV bomba.
Wiesz, że ty możesz rzucać tym mieczem? Świetnym.
Co? No to właśnie zaraz ją
No możesz rzucać.
Wow.
rzucę! Gdzie jest? Tam jest.
Ale mam 28 cukierko. Nie! No i rozwaliłeś mnie! Dobra, został tylko Ptycho i Gacek, ej, serio.
No i co? Yellow!
No ciekawe, Ptycho, czy znajdziesz Gacka, bo Gacek jest dobrze ukryty. Mhm.
Ale czekaj, czas już minął, chyba przegrałem!
Przegrałeś, Gacek wygrał z tobą, nie wierzę. Kim będę tym razem? O nie, znowu niewinny. No i co? Musimy jakoś lecieć z tym. <laughs> Co się śmiejesz, Gacek?
O, cześć to i to, co tam?
Zombie.
Śmiejesz się z tego, że jestem niewinny? Ej, po raz 50? Po raz 50 niewinny, no dobra, no i teraz
Zombie, zombie.
Ej, Gacek, Gacek, to i to może nas na przykład trollować, więc uważaj na niego.
muszę... <laughs> <laughs> Tak powiedziałby morderca, tak powiedziałby właśnie morderca.
O, bomba.
A nie, on by tak nie powiedział.
Cześć.
Co to za ślady?
Cześć, o, hej, o, bomba.
<laughs>
Co?
Cześć, bomba.
To byłeś ty!
Dziaba, dziaba!
Uciekam od ciebie, Tojto!
Chodź tu, ptycho!
Nie, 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 ja sobie biegnę tutaj w prawo, lewo, dobra.
Dobra, prawie go miałem, prawie go miałem. Dobra, muszę teraz uważać, widzowie. <laughs> Dobra, ptycho, ty pewnie już wiesz, co się święci, co?
Wiem, że się święci, ale też wiem, że oni mają genialne kryjówki i nie wejdziesz tutaj nigdy do nas.
No właśnie, tutaj są dobre kryjówki, to trzeba przyznać.
Wszyscy są na zewnątrz!
Na zewnątrz ja nawet nie wiem, jak wejść. Dobra, na pewno nie tutaj.
<laughs> Jesteśmy na zewnątrz!
Na pewno nie tędy. Co wy robicie na zewnątrz? Nie, dobra, ja was muszę znaleźć. Zaraz was znajdę, szukam was.
To jest 6 osób na zewnątrz, co?
Co? Ale w ogóle... Dobra, szukam przejścia na zewnątrz i się nie poddam. Chociażby nie wiem, co się stało. O, słyszałem strzały, słyszałem strzały.
Tak, bo tutaj... A! Nie!
Ja! Dwóch rozwaliłem naraz!
A!
Teraz wchodzę na górę, okej. I czy ja mogę jakoś losować? Dobra. Opa! Nie, to nie był gość. Dobra, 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 dobra. Muszę kogoś trafić. Opa! Nie, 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 nie rozwaliłem go. Dobra, oni już wiedzą, kim jestem. O nie, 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 dobra, oni wiedzą, oni wiedzą, oni wiedzą, gdzie jestem. Okej, okej. A, nie, nie trafiłem, nie trafiłem z tego. Okej, teraz, teraz. Nie, nie trafiłem. Muszę trafić, okej. Jest, trafiłem! <laughs> Haha! I co, Gacek? O. Co? Trafiłem detektywa! I teraz patrz to.
Jak ty to robisz, to masz jakiegoś mega farta!
O, dobrze, trafiłem kolejnego! Widzieliście to?
O nie!
<laughs> O nie.
Wow.
O nie, dobra.
Nie możesz tego wygrać!
Mam ostatnią osobę. Nie mogę go trafić!
Oh, no, zombie.
Nie mogę go trafić! Dobra.
Zombie.
Nie mogę go trafić! On ma broń, nie trafił mnie! Nie mogę.
Kto wygra? Kto to wygra?
1 na 1, słuchajcie. O!
Prawie!
Prawie, ale milimetry, co? Dobra.
O, masz high granda!
Co? Co?
Przegrałeś!
Trafił mnie, widzowie, ale byłem o włos od wygranej. Prawie bym go rozwalił. Mamy tym razem niewinność, no tak. Ej, siema, jestem niewinny ogólnie, a ty jesteś mordercą? Mam nadzieję, że nie.
Ej, siema!
O, nie, nie, nie. I am fan ktoś napisał.
Ej, co jest?
Co?
I am fan, coś ci napisała, jest twoim fanem!
Mam nadzieję, że nie I am killer. <laughs>
<laughs> Aby nie, co?
Ej, ona jest podejrzana, tak szczerze. Gacek, ja bym uważał na twoim miejscu.
Zombie.
Co to było?
Zombie.
Strzały!
Wow.
Strzały?
Sorry.
Strzały, strzały, tak, strzały.
Bam, bam, pif, paf.
Pif, paf, pif, paf, musimy uciekać, chodźcie.
Tak, tak. Ten gościu tutaj.
Cheese.
To jest nie, to nie jest morderca.
Wow!
To nie... Co?
Panowie.
Co to się odwaliło? Co to się odwaliło? Strzelają się wszyscy tutaj.
Co tu się odwala? Strzelają się wszyscy, co to jest?
Pan Zumba.
Kogo oni są? Ona ma broń!
Co to oni strzelają? Ja nie mogę. Chodźmy za nią, chodźmy za nią.
Wow!
Ona ma broń, ale uważajcie, bo ona się zachowuje nieodpowiedzialnie.
Pan Zumba.
Jeszcze kogoś trafi z nas.
To prawda, no, będzie przypał wtedy, jak nas
O nie.
Oh no.
Nie strzelaj do nas, jesteśmy
trafi, co?
I'm out.
niewinni! O ty, chodź.
No właśnie, no właśnie.
O, czekaj. Ona się nadzieje zaraz na jakiegoś zabójcę, na pewno, na pewno.
Na pewno tak będzie, na pewno tak będzie.
Yes, daddy.
Bo tak lata z tym pistoletem. Aaaa!
Oh no.
Dobra, muszę zabrać. Jest, zabrałem.
Zombie zombie.
O, co?
Dobra. <laughs> Tylko jest mordercą, a ja jestem detektywem. Stało się, widzowie.
Oh no.
Dobra, dobra, gdzie ty jesteś niby, co?
<laughs> Zombie
Gdzie ty niby jesteś?
Gacek, uważaj, Gacek, uważaj.
zombie.
On tam był.
Bardzo podadaj.
Ja nie mogę, i dobra, teraz się tak stresuję, nie wiem, gdzie ty jesteś, nie?
Czemu ona tam stała? Czemu ona tam stoi? Nie stój tu!
Dobra. Tu nikogo nie ma.
Dobra. Jest! Rozwaliłem się telefon.
Ah, bang bang.
Nie wierzę, ale...
Wyskoczyłeś mi przed ekran!
<laughs> Jeszcze się zatańczę. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.